Witamy na kanale Promotheus Polska.
Brykiet z węgla drzewnego Grill i Chill kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nektar Tymbark kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koncentrat napoju SodaStream kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mus Kubuś kosztuje jeden złoty dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czekolada mleczna Millennium kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ciastka szarlotki z nadzieniem jabłkowym Bergen kosztują siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mleko Bebiko Nutriflor Expert dwa, trzy, trzy R, cztery kosztuje dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Chusteczki nawilżane dziewięćdziesiąt dziewięć procent wody Gugu kosztują cztery złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Herbata zielona Bifix kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Napój kawowy Ice Coffee Kruger kosztuje siedemdziesiąt dziewięć groszy. Galaretka M X kosztuje jeden złoty dziewiętnaście groszy. Powidła węgierkowe Łowicz kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Otręby owsiane kosztują trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy. Ryż biały długoziarnisty Kuchnia Smaku kosztuje trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Mąka pszenna chlebowa kosztuje jeden złoty dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Suszone pomidory Perła kosztują pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Musztarda grillowa Prymat kosztuje trzy złote sześćdziesiąt pięć groszy. Sos roleski kosztuje pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Bułki hamburgerowe kosztują cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Musztarda, ketchup roleski kosztuje dwadzieścia dziewięć groszy. Zupa gung kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Komplet słoików bez nakrętek kosztuje siedem złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Zupa szlachetne smaki winiary kosztuje dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pasztet z drobiem drob kosztuje jeden złoty sześćdziesiąt dziewięć groszy. Sos Dawtona kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pulpa pomidorowa Dawtona kosztuje dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Filety z makreli w sosie pomidorowym Graal kosztują pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Truskawki mrożone Mroźny Ogród kosztują sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Sos do lodów Terravita kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lody na patyku Joy kosztują trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy. Lody sandwich Big Milk kosztują cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Awokado kosztuje szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pieczarka kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Borówka amerykańska kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Chleb żytni sto procent pięć ziaren kosztuje trzy złote siedemdziesiąt dziewięć groszy. Jogurt naturalny bez laktozy Maluta kosztuje dwa złote dziewiętnaście groszy. Serdelek topiony Lactima kosztuje jeden złoty osiemdziesiąt dziewięć groszy. Margaryna Finu kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Twaróg sernikowy, serek waniliowy Prezydent kosztuje dziesięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Szynka konserwowa eksportowa Krakus kosztuje pięć złotych dziewiętnaście groszy. Pancake z sosem klonowym Smakmak kosztuje cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Smalec staropolski ze skwarkami w garnku kosztuje dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Popcorn do mikrofal solony Helio kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Chipsy Pringles w promocji za siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Napój mleczno-kawowy Icepresso Latte Jacobs kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Okocim smakowe kosztuje trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Namysłów Pils kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Lech Premium kosztuje dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Żywiec kosztuje trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Łomża Pils kosztuje dwa złote trzydzieści dziewięć groszy. Wrzos wczesny, Garden Girls kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Roślina zielona kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Ołówek automatyczny Gryzmaki kosztuje jeden złoty dziewiętnaście groszy. Zeszyt EasyBook Oxford kosztuje jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Talerze papierowe Grill i Chill kosztują cztery złote trzydzieści dziewięć groszy. Mata na grilla i do piekarnika Grill i Chill kosztuje sześć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy. Bidon Stitch Pusheen kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Książeczka Lego z figurką kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Podgrzewacze Maxi Luna kosztują pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Miara zwijana kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Worki na śmieci z taśmą Jan niezbędny kosztują cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Żwirek dla kota silikonowy Zumigo kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przekąska dla psa Rancho z Pedigree kosztuje dziewięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Zapalarka G H dziewiętnaście kosztuje dwa złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Antyperspirant Roll on Black i White Nivea kosztuje dziesięć złotych trzydzieści dziewięć groszy. Werdenic żel pod prysznic kosztuje dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ręcznik papierowy Maxi Lawenda kosztuje osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tabletki do zmywarki All in One Ludwik kosztują dwadzieścia cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Szynka bez kości kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.